Czemu? A ty masz prawko w ogóle? Na pewno?
No. Zobacz, jak ładnie rondo robię. Ładnie, a nie
Rondo robicie na okrągło?
Proszę panów, jaka nauka płynie z tej całej
Powiedz mi, jakim cudem ty masz prawo jazdy? Bo ja tego nie rozumiem.
No, zrobiłam, to mam.
Weź się odwróć, bo każdy chce zobaczyć, jak wyglądasz.
Nie.
No odwróć się.
Nie.
No, ale... No odwróć.
Nie.
No odwróć. No odwróć się.
Mm-mm.
Chciałem wam pokazać, jak zajebiście ostrzyłem dzisiaj kamerzystę.
Stary, ale ty nie możesz tego nagrywać.
Czemu nie?
Nie, wyjdź, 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 Wiolka, wyjdź, Wiola!
Kasiu, proszę.
Ta czemu z Kasią leżysz?
Wyjdź, Wiola.
Miałeś być sam.
Wyjdź, Wiola. No nie nagrywaj tego, stary.
Kasia, pokaż twarz.
Ale skąd masz mój telefon w ogóle?
No bo leżą na dole, a hasło mi podałeś, no to w czym problem? Kasia, pokaż twarz na story.
No dobra, wyjdź stąd, stary.
No, niech Kasia pokaże twarz, to wyjdzie.
Nie, wyjdź.
Co tydzień na terapię, nie opuściłam ani jednej wizyty, odkąd zaczęłam tą terapię. Pamiętajcie, że musicie dobrać terapeutę pod siebie. Ja kilka razy zmieniałam terapeutę, teraz jest git, polecam. Co jeszcze? Biorę leki, chodzę do psychiatry raz w miesiącu, no. Tutaj macie nazwę, jak się nazywa ten kolega. On też kiedyś z nimi nagrywał i oni na sam koniec go tak potraktowali, że mu rozbili szklankę na głowie, wylądował w szpitalu i co? I teraz chodzą w jego ubraniach, mu ich nie chcą oddać. Myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, ponieważ ostro lecicie z tymi lajkami. I co? Ja na miejscu Zebo już bym się psychicznie szykowała na spotkanie ze mną. <laughs>